Skończyliśmy serię z Dying Lighta, tak więc czas na nową. Dawajcie łapki w górę tylko wtedy, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej danej gry na moim kanale. Cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w Wild Revolvers w Robloxie. W ramach odcinka prezentacyjnego zagramy sobie klasyczny tryb Team Deathmatch. Czy Deathmatch, jak to tam się czyta, jak to się pisze, nie wiem. Gra polega na tym po prostu, że musimy sobie strzelać w typków i oni w nas. I po prostu kto więcej punktów zbierze, ten lepszy. Akurat mamy tutaj drużynowe, czyli mamy aktualnie w evencie zombie kontra kowboje i widzę, że wylądowałem w trakcie rozgrywki. I kto pierwszy zdobędzie 51 killi, ten wygrywa. Trzeba chyba nasz team podnieść, bo leży tak trochę. Tak się teamu nie podnosi. Ale wy to chyba trochę cicho macie. Zwiększyłem. Oby nie było za głośno. Trudno to na tych wskaźnikach wywnioskować, czy jest dobrze, czy źle. Możemy sobie takie uniki robić? Essa kurwa, triple kill, elo. Kuźwa. Dawać solo, mordy. No eziaki, pokażcie się, kurde. Strzelają we mnie. Kurłe. Kurde. Tu jest! Kurde. Wow. I co? Oni mają 40, a my 23 punkty. Elo, double kill. Ziomki, kurde. Essa, mordo. Ty, jak ci robię solo z typem, nie? To mnie nie strzelaj z boku. Patrzcie, kurwa. Essa. Tu ktoś? Jest, jest. To trzeba wszędzie patrzeć, to jest tyle miejsc, gdzie oni mogą cię zestrzelić. Jak gonisz typa, to nie ma... Nie patrzysz na innych. O kurwa. Kurdełem. Ha, kurwa. No i co teraz? Nopki jedne małe.
No i co? Uczcie się od mistrza. No i tak przegraliśmy. No, ale ziomki, w drugie miejsce, chociaż i tak, wiecie, w połowie rozgrywki wszedłem. Dobra, skipujemy to. Co to jest w ogóle? Nie wiem. Może teraz będę miał jakiś normalny team, a nie, nie wiem, takie lamusy, co w ogóle nic nie robią. Jesteśmy na farmie. Okej, jesteśmy teraz zombiakami. No spoko. Ja w to ogólnie grałem tylko dwa razy i nie umiem w to grać, ale dobra. Strzelać też nie umiem. Ale tu takie dzieci grają, że po prostu wiecie, jak w Fortnite, nie? Nic nie umiesz, a i tak wygrywasz. Kurde, gdzie oni są? Zielone niki to zawsze nasi, a czerwoni to przeciwnicy. O, tam jest typo. Kurde! Ha! No i co teraz, ziomy? A, i teraz umieram. Dobra. Ale mam 3 kile. Jest git. Ale liczy się ogólnie. A, ogólnie to mamy 10-4, więc essa. No chodź, wychyl się. A. Nie, a już kliknąłem, już kliknąłem. Ułamek sekundy. I by leżał. Czasami denerwuje ta trzecia osoba, a wtedy więcej widać. Tak. Ale można się kamerą wdupcyć w jakieś drzewo na przykład i wtedy nic nie widzisz. Więc to jest taki mały problem. W ogóle najlepiej by było, jakby nie można było trzeciej kamery. Byłoby bardzo realistycznie. Ktoś na górze, jakiś lamusek jest. Oj, tu jest jakiś lamusek jeszcze. Oj, tam. No i co? Kurde. Ten Omar King ma dużo killi.
Ty, przegrywamy. Jednym killem. Tak być nie może. Trzeba to nadrobić. A ten sy snajpi, kurde. Poza widokiem, nie? To jest w miarę dobra taktyka, ale też jest się osłoniętym strasznie. To już wiem, gdzie jesteś i cię zdejmę. Kurde. Essa mordo. Like a ninja, no. No i pozdychali. O, tam jest typo. Tylko żeby tam mi zaraz coś nie wyskoczył. Ty no, znowu przegrywamy. Ciągle. Co to ma być? Znowu team lamusów, no. Wszystko przez ten team. Kurwa. Ja jedyny tutaj dobry jestem. Co to ma niby być? No ale patrzcie na rozłożenie killi w moim teamie. Dwóch typów cokolwiek robi, a reszta to lamusy. Zdjęte. Killstreak 5. W tym samym czasie. Obaj umarliśmy. O, ale patrzcie, nadrabiamy ich. Nie można grać defensywnie, bo nasz team to takie ułomy, że my musimy te kille nadrobić. Jak będziemy się chować, to nic nie zrobimy. A kurwa, leż, nie wstawaj. Ty tak samo. Trzeci raz się... Znaczy, trzeci raz go zabijam, nie? Dwa razy tuż po zrespieniu. O, tu jest ktoś. Widziałem czerwony nick. Tu. Tak nie mogę, nie? Nie, nie mogę. Ale tak mogę. On chyba awka ma, albo laga. O, tam ktoś jest. Tam się czai na tym drzewie. Nawet ledwo go widziałem przez tą mgłę, ale i tak. Zdjęte. No i patrzcie teraz na rozłożenie killi. Jak robi większość. Prawie wszystko.
A ty co, kurwa, na górę chciałeś se wejść, nie? A ten se kupił skina za hajs rodziców. Jakieś skrzydełka takie. A to i tak nie jest ładne. I mnie zdjęli. Znowu jakiś lamus, kurde. Aj kurwa, i co teraz? Double kill. Jeszcze 3 kille. I mamy to. Jesteśmy w domu. No jelo. Jeden kill załatwiony, tu jest drugi. Taki darmowy. Tak zwany AFK. Tam jest jakiś lamusek. Nawet dwa lamuski. O, tu trzeci! No i wygraliśmy. Essa. Miałem prawie top killi. Oj, mam skrzyneczkę jakoś. Nawet nie wiem, co ona mi dała. A, hajsu trochę, dobra. Hajsy to tylko skille. Nie skille, skiny. Skille to są, wiecie, za robuxy takie pay to win, nie? Nawet można mieć dwa rewolwery, żeby strzelać dwa razy szybciej. Nie, wcale nie pay to win, wcale. Kuźwa, kupisz sobie coś za hajs rodziców i już masz, o wiele lepiej. Ja nadganiam skillem, którego i tak nie mam, więc wiecie. A na dachach było paru. Co oni w ogóle odwalają, że tak stoją na widoku? Prawie. My jesteśmy zombie, tak? To dobrze. Już myślałem, że jest 5-2 dla nich. A tam 3 punkty to nic. No już 4. A ty lamusku mały. No si. O, tam ktoś jest. Tam ktoś jeszcze. Ha, i elo. <laughs> Ach, te rozłożenie punktów, nie? Kurde, 20 do 3. Jak to jest... Połowa tutaj to awki. No to ja się nie dziwię, że typy przegrywają. Latam i nie mogę nikogo znaleźć. No i wygrywamy w sumie. Jeszcze jeden kill. A to jest słaba rozgrywka, kurde. Nic tu się nie działo. Jakieś lamusy pocisnąłem i tyle. No patrzcie, czterech najlepszych to nasz team.
Okej, teraz jesteśmy kowbojami. I mamy pocisnąć zombiaczki. Albo inaczej po prostu lamuski, tak. Ale jednego zabiłem. A to ten typ, który miał topkę killi wcześniej. Lamus. Nara. Ktoś jeszcze? Come on. Plecki? Oj, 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 nieładnie tak. No i co? No i cię nie ma, ziomuś. A ty co we mnie strzelasz? Swojego teammate'a, kurde, który ratuje cały team. Jakiś mi typ zdał. O! No i przeszkodził mi słup! Słup mi przeszkodził! Bo w niego strzeliłem, kurde. Kamera. A ty co, biedaku? Nie ma tak. Fuck. Ale zdjęli go, dobra. Karma, nie? Zaraz my jesteśmy kowbojami, tak? No to wygrywamy. Ledwo. Ale wygrywamy, to się liczy. Chociaż w sumie tak ledwo to w sumie. Nara. A tego zdjął już ktoś inny. A ten zdjął mnie. Ale też kliknąłem w tym samym czasie w sumie. A to wiecie, jakieś tam zawsze opóźnienie w internecie, nie? Zawsze coś tam robi. Ty mała mendo! Kuźwa, czemu nie mogę nic trafić? Jest trafionet.
Kuźwa, jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Wyszedłem. O kurdełe. A ty co, lamusku jeden? Ha. A ten mały tutaj jest jeszcze. No i co kurwa? No właśnie. Tam jest jakiś lamusek, kurde. I mnie zdjęli. Ale i tak mam top killi. A drugi typo jest w moim teamie. A ja chcę być top. Top 1. No jelo. Kurde, takie bitwy są najlepsze. Takie na blisko, nie? Ha, albo takie coś. Hop. Ha, kurde, i co teraz? Siup. A, zbliżmy się może do niego. Ja chcę stąd wyjść. No i idź stąd, kurde. Piw paf, motherfucker. A ty co we mnie strzelasz znowu? Kurde, już, już klikałem. Zdjęte. Ktoś jeszcze? Ej, oni mają jednego typa. No to świetnie. Nie ma na kim killi nabijać. Zdjął mnie! Szczęście lamusa tak zwane. Każdy wie, że lamusy mają szczęście. I dlatego czasami zabijają takie osoby jak ja. Albo dlatego Kola kiedyś ze mną wygrał. <clears throat> Kuźwa, nawet nie mogłem wyjść z tej wody! Nie widzisz go, to nie strzelaj. A, dobra, widzisz go. I właśnie umarłeś. Znowu belka. Ta trzecia kamera jest po prostu dupiata. No i elo. Ale w tym pomaga. Na przykład. Jak masz takie belki, to to jest po prostu masakra.
Bo chcesz strzelić gdzieś daleko, a strzelasz w belkę, która jest za tobą. No i ty powiecie, chcę podnieść cały team, nie? Wszystko zrobić, a mu się nie udaje. A ja mam jakiegoś lamusa. No i w sumie to jest pojedynek 1 na 1. Pff, essa. Zaraz co? Team change! Czemu team change? Aha, i teraz dostałem team, w którym jest mniej punktów! Świetnie! Albo tamten typ po prostu wyszedł i został tylko mój team. No i to powinienem wygrać tak od razu. Z automatu. No bo halo. Ta rozgrywka już nie ma sensu, ja z jakimś lamusem walczę. Ej, nie mogę go nawet zabić. Bo on był w moim teamie. O! Ubiłem. No dobra. Strzela we mnie lamus mały. Tam jest. <laughs> Ale nic tak nic nie umie. Kurde, i teraz ta rozgrywka wygląda tak, że ja se łażę i szukam go. A jak go znajdę, to on ginie od razu. Nie jest mi w stanie nic zrobić. O, mam jakiegoś typa w teamie. Dobra, to pomoże mi szukać. <laughs> A tamten wyjdzie i znowu mnie przerzuci do innego teamu. Jest więcej osób. U nich są dwie osoby, u mnie są trzy. A i to i tak wiele nie zmienia. Znaczy może będzie jakieś wyzwanie trochę, co nie? Wiecie. O, już są trzy osoby u nich. Dobrze, bardzo dobrze. W końcu mam kogo rozwalać. Ej, to i tak są eziaki. No kurde, killstreak 10. Jeszcze heada mu założyłem. I tyle. Wygraliśmy. No w sumie nie było to zbyt interesujące. Zagramy sobie jeszcze jedną rozgrywkę. Jedną rękę. Ale dużo expa wleciało. I outpost. Trochę mało tych map. Tak mi się wydaje. No i co? I teraz jestem zombie. No spoko. Czas rozwalić kogoś.
O. I cyk od razu. I zabitet. Może wejdziemy sobie gdzieś na górę. O, i tu mamy kogoś od razu. Chyba Awka. Nie, nie Awka. A i tak nic nie umie. No czemu ja go nie trafiam? Jakieś dziwne. Cheaty. O. Co on w ogóle odwala? Strzela się z własnym typem. I takich właśnie mam przeciwników. Jak to nie jest żadne wyzwanie. Elo. Jeszcze headshot. Co ja to tak te headshoty walę? Ni pani Maje. Nie wiem, po prostu sobie tak strzelam na oślep i elo. Po prostu z Minecrafta mam to już wyćwiczone. Że przekierowuję od razu celownik na typa i biję. Tak w chwilę. Nawet nie patrzę gdzie, nie? Czy to head, czy cokolwiek. 11 już killi, bez śmierci. Zagrajmy sobie na pierwszej kamerze. Tak wiecie, niby trudniej, nie? To rzeczywiście trudniej, bo się strzela tak, wiecie, jakoś dziwnie. Znaczy ja nie jestem przyzwyczajony do strzelania tutaj na pierwszej kamerze. Essa. Zabili mnie po raz pierwszy w tej rozgrywce. Ty, zdjął mnie! Jakiś taki, wiecie, przyczajony typo nowy. Ale to i tak nic w porównaniu z tym, co ja tu robię. Ja killam każdego. Razy 50. Nie no, 18, dobra. Ale i tak to jest prawie połowa. <laughs> Robię tyle, co cały mój team razem wzięty. Prawie. Ktoś mnie zdjął. A nie, co? Co? Gram dla kowboi! Kuźwa, co jest? Czemu? Ej, czy uda mi się teraz to wybronić? No nie, nie ma opcji! Z taką punktacją? Oni 3 kile i już! Wygrywają.
Ale beka! Ej kurde! Ale to jest chamskie. Nie no, beka w sumie. Jeszcze 3 kile i już leżymy. Dlatego muszę zabijać jak najwięcej. No i cyk, 2 kile, bo jakiś lamus w ogóle biegał se koło typa i nic nie zrobił. No chodź tu. Kurdełe. Ja nie zdążę ich wszystkich pozabijać. Zanim moi nie poumierają. Nie ogarnę całej mapy naraz. Jestem jedną osobą. A ty mały lamusku tam, przyczajony. No i co? Jeszcze jeden kill. A luj, że nazbierałem prawie tyle, ile oni przez całą rozgrywkę. I tak przegramy. A to jest ciekawe. Robisz coś dla pewnego teamu. Robisz im całą rozgrywkę, nie? Pod koniec zmieniasz teamy. No po prostu kozak. No i co? My jeszcze 20 killi musimy, a oni jeden. No już po nas, szczególnie, że takie lamusy jak ten na dole po prostu se łażą na widoku i nic nie robią. No właśnie. Ale patrzcie, ja 30 killi, druga osoba 11. Trzecia 10. No to jednak widać, kto cały team utrzymywał, nie? Całe dwa teamy. No dobra, ale koniec. Kurde, nie bierzcie mnie, halo. Ja chcę sobie iść. Dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. Czy będzie więcej? Tego nie wiadomo, to już zależy wszystko od was, od tego, jak będziecie reagować na ten i inne gry, inne odcinki prezentacyjne z Minecrafta na modach oraz z Arka. Tak więc do zobaczenia i polecam wam też te inne filmy zobaczyć. Tak więc do zobaczenia i cześć.